Kurwa, Abdul, dawaj kepsa, bo rozpierdolę ci zaraz tę budę. Ludziom to nie dogodzisz. Jedni słuchają klasyki, a inni disco polo. Jedni lubią wąchać kwiatki, a inni własne bąki. Jedni oglądają filmy z przesłaniem i głębią, a inni ze słoikami i kubkami. Ten kanał jest zdecydowanie dla tych drugich. Jakie czopki, kurwa?
No jak to jakie? Do dupy. I największe.
Kurwa, Krzychu, co zrobiłeś? Uszkodziłeś mi klawisz w klawiaturze. Oj tam, oj tam, wyciągnie się z mojego laptopa i wsadzimy do twojego. Kurwa, Krzychu, przecież ty nie masz laptopa. A ty siwy na chuj się patrzysz. To wszystko twoja wina.
Wszystkie rybki mają pipki, dziura la dziura la la.
Jak widzicie, tu się będzie działo, że ja pierdolę. Więc żeby niczego nie przegapić, zasubskrybujcie nasz kanał.